Buduj siebie. Zaczynaj od tego, żeby, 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 żeby być pięknym kwiatem. Nie szukaj wsparcia, nie szukaj miłości, ona przyjdzie do ciebie, daj sobie szansę. Tak?
Spotykasz takich mężczyzn jak ty sam?
Ale no,
W sensie, gdzie jest to źródło, z którego można czerpać?
znaczy ja myślę, że to jest...
Powiedz, daj szansę moim przyjaciółkom, że...
Tu! E, to trudne jest, trudne jest, bo ja nie wiem, jaki ja jestem, tak? Ja wiem tylko tyle, ile, ile to ty mi powiedz, jaki ja jestem. E, nie wiem, zapytalibyśmy pewnie Kasię, choć ona nie jest osobą, która jakoś u, uwielbia żyć w mainstreamie, tak? Więc ja staram się żyć tak, żeby zasłużyć na to, czym uważam, że jestem. Jeżeli że uważam, że jestem fair, że daję zawsze dobro, że daję zawsze wartości, które są dla mnie istotne, że dbam o to, co się w życiu liczy naprawdę, o miłość, o szacunek, o wierność, o, o różnego rodzaju e, taką codzienność, która polega na zaangażowaniu, na zainteresowaniu. A jak ci idzie, Malina, ten wywiad? Z tym, nie wiem, Piotrkiem, czy Andrzejem, czy tam kimkolwiek innym. Jak ci poszło? Zainspirował cię? Weź siadaj, pogadajmy o tym, rozwijajmy się, tak? Tak to grow cały czas. No więc jeżeli się nawet przychodzi rozstać, to siadamy i mówimy, słuchaj, siedzimy sobie tutaj przy wodzie, jest super, nie możemy być razem. Jest ci ciężko? Mnie też jest ciężko. Mnie też jest ciężko. Ale to nie oznacza, że ja będę teraz chodził po twoich znajomych i mówił, że ty masz mnóstwo wad. I że to ja cię rzuciłem, a nie ty mnie. No przecież wiadomo, przecież ty, ty, przecież mnie się nie rzuca, tak? No aj, aj, aj. To nie ma wszystko znaczenia. Znaczenie ma to, że, że utrzymujemy, zbudowaliśmy coś super przez wiele czasu, nie możemy być razem, ale możemy nadal móc na siebie liczyć. I to jest zadanie dla obojga. To jest zadanie dla obojga, no bo oczywiście masz rację, bo w jakimś sensie nawiązujesz do mnie. Znaczy jest, faceci są słabi.
No.
W znakomitej części są słabi, tak? Jeżeli trafisz na faceta, który jest mocny, to nawet jeżeli ty wykażesz słabość w danym momencie, naubliżasz, coś zrobisz, on ci powie, kurczę, dobrze, no wiesz, no ale... Bo on to przyjmuje, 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 bo on jest jakby ponad to wszystko. A jak dzisiaj jest model tej patriarchalnej rodziny, o której zresztą Jędrek Salomonowicz mówi? No, że mężczyzna tu hoduje, prawda, te, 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 te jakieś tam, idzie na polowanie, tę łanię przynosi, rzuca w domu i ta kobieta jest taka szczęśliwa. Myśmy tu trochę rozmawiali, ale ja to powtórzę. Znaczy, dla mnie pytanie jest takie. Powiedziałem, Andrzej, a w momencie, w którym ty zrezygnujesz z tej, z tej, z tej swojej obecnej partnerki, stwierdzisz, że to już nie jest dla ciebie ta żona, której chcesz tą łanię przynosić, tylko teraz chcesz dla Maliny, bo Malina jest super, w ogóle jest taka fajna, witalna, ma, ma, ma nowe pasje, prawda, piękne plenery robi.
Ja coś czuję, że za chwilę mi wywiniesz <laughs> czymś, no.
Ty chcesz? Nie, ale, ale nie, ale nie, ale, ale i, i, i nagle się okazuje, że, że, właśnie, że, że właśnie teraz do, do, też ta żona, co tam rozmawiałeś o tej literaturze, to już okej, no wystarczy, już my sobie trzydzieści lat pogadali o literaturze, ale teraz do Maliny.
A żona powie, ty Andrzej, Andrzej, no ale rozumiem, że teraz tą łanię, coś ją upolował, musisz do maliny, ale daj mi chociaż, nie wiem, no chociaż kopyto, żebym coś miała. Nie, teraz nie. Więc moje pytanie jest takie, co zrobisz, co, co zrobisz wtedy, tak? I jak zabezpieczysz? Czy będziesz się interesował? A gdzie ty, a guzik mnie obchodzi? Ty już, ty już, ty, ty już nie, ty już, ty już nie jesteś w ogóle moją kobietą. Do widzenia, do widzenia. Czy powiesz, słuchaj, okażesz jej więcej szacunku, jeszcze więcej szacunku, jeszcze więcej opieki, jeszcze więcej, jak macie dzieci, to już w ogóle, w ogóle już, w ogóle już dla mnie mężczyzna, który zostawia bez, bez pomocy, nie wiem, zarabiając mnóstwo pieniędzy, daje jej tam tysiąc złotych, czy dwa, czy trzy, mając income na poziomie dziesiątek czy setek, to w ogóle jest, no nie ma o czym rozmawiać. Znaczy to jest człowiek, którego środowisko powinno piętnować. Tak, dla którego wszystkie kobiety powinny poznawać wiedzę o tym mężczyźnie i powiedzieć, ty jedną z nas wystawiłeś, stary, w ogóle wyjdź stąd.
Taki emocjonalny K R S.
Nie, no w ogóle nie. Emocjonalny K R S. I teraz na przykład taki Facebook, albo może, może ty, robiąc swoje programy, zrobisz taką stronę, gdzie będzie można wpisać, świsa, wpisać, wpisać informację o swoim partnerze, ale, ale nie tylko świnie z rynku, tak, second hand, ale nie, ale nie tylko, nie tylko gdzie będziesz mogła opisać, to będzie musiało działać dwie strony, tak, no sorry, sorry.
Świnia, świnia, świnia. Rokujący.
I teraz oczywiście no, musi być jakiś moderator, musi być, ale znaczy nie, no weryfikatorem jest życie, ale moderator, który jak tam facet się rozpędzi, czy kobieta się rozpędzi, no to, no to, to, ale i na przykład się okazuje, że nie wiem, z, z taką, z takim czy innym mężczyzną albo kobietą rozstało się już dwie osoby, trzy osoby i one się tam rozmijają w pewnych rzeczach, ale pewna rzecz jest stała.
I weryfikator.
Walony egoista albo nie wiem, niewierna, okropna kobieta, tak? No to teraz ty, patrząc na takiego faceta, musisz, możesz sobie popatrzeć i mówić, kurde, no, dwie mówią coś takiego, no może się zgadzać, może się nie zgadzać, ale będę obserwowała. No ale, no ale to trzeba się poddać weryfikacji, tak? Znaczy, generalnie musimy być silni, musimy być silni, musimy budować samego siebie, żeby zawsze mieć wybór, żeby zawsze móc dawać siłę i szukać partnerów, którzy są silni. A jakież to są związki na co dzień? Mężczyźni przychodzą, mężczyźni przychodzą, tak?
Mhm.
Może kurtkę chcesz? Nie, no ale weź.
Nie, dziękuję, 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 nie, dziękuję. Wstydzę się.
Mężczyźni, my, <laughs> mężczyźni przychodzą e, i mówią do kobiety, e, wiedzą, że oni specjalnie mają co zaoferować sobą. Oni mogą dać, kupić nowego iPhone'a, dać zegarek, wyciągnąć portfel. To jest wszystko, co one mogą, co oni mogą dać, ale realnego wsparcia nie mogą dać. Jak coś się z nimi stanie, stracą pieniądze, Nie ma nic, bo tam nic więcej nie było. Jest powiedzenie, niektórzy ludzie są tak biedni, że wszystko, co mają, to pieniądze. Nic więcej. Myślę, że prawdziwa siła właśnie tkwi po pierwsze w przyjaźni, ale ona tkwi w tym, że masz, jesteś, jesteś człowiekiem, który ma swoje ambicje, który ma swoje cele, który ma swoją siłę, tak? I ty to samo dajesz. Ty to samo dajesz, inspirujesz. Wiesz o tym, że tak naprawdę dla tych mężczyzn, wszystkich, którzy są mężczyznami sukcesu, im to samo imponuje, tak? To jest tak, że oni mogą, wezmą sobie dwudziestopięcioletnią dziewczynkę, która będzie im, nawet nie im, tylko im będzie imponowało to, że ich koledzy mówią, ale sobie znalazłeś dziewczynę. To jest jakby case, tak? Mężczyzna taki będzie bardziej dbał o swój samochód, tam nie wiem, jak w zależności od zasobności portfela, będzie miał tam Bentleya, Ferrari albo nie wiem, B M W, Audi, Skodę albo tam Opla, tak? Będzie czyścił i tak dalej. I on tak samo traktuje najczęściej kobietę. Znaczy, dopóki ona jest jego, to on jej kupi tam dżinsy, kurtkę, coś tam, tak daje jej na... Ale jak ona nie jest jego, to do widzenia. Czym, o czym to świadczy? O tym, że to nie chodzi o tą kobietę, tylko chodzi o nich. Dopóki mają tego Opla, o niego dbają. Dopóki mają tą kobietę, ale ta kobieta ich nie interesuje. On ich interesuje dotąd. Stąd się mówi, że mężczyzna kocha e, dziecko kobiety, dopóki z nią jest. A jak się z nią nie jest, to się okazuje, że to dziecko, nawet jakie wspólne, o, to, to stanowi co? Element karty przetargowej. Ja cię przyszantażuję tym dzieckiem, ja coś tam, ja ci będę pokazywał.
Albo obrażę.
Pytasz, albo tak, ale pytasz, czy, czy wielu spotykam? To trudne jest. To trudne jest.
Nie masz jakiegoś przyjaciela na wydaniu?
<laughs> yy...
Nie dla mnie, ale mam naprawdę cudow- cudowną przyjaciółkę.
Mhm. Znaczy ja myślę, że...
Doskonałego człowieka.
Ale, ale po co tej przyjaciółce? Dotykasz super ważny temat.
Po co tej przyjaciółce?
No, no właśnie mi powiedz, po co tej przyjaciółce ten partner w tej chwili? Co jej brakuje w życiu?
No, brakuje jej wspólnika do życia i nie do płacenia rachunków.
Bo a, a dotykasz, a dotykasz, a dotykasz, a dotykasz, a dotykasz temat, bo to, to jest bardzo ważne dla wszystkich kobiet, które nas słuchają.
Wiesz, dlatego, że jak jedzie pociągiem i, wi- i widzi coś pięknego, to chciałaby a, móc do kogoś zadzwonić i powiedzieć, kurwa, sarnę widziałam z pociągu, nie?
Po co jest ci ten partner? A co pięknego? Mhm. A to o sarnę nie, bo Andrzej upoluje. <laughs> Andrzej upoluje. To nie, to, to strach. O sarnach nie mów. No.
Andrzej, ja ciebie uwielbiam, <laughs> no, żeby chociaż, niech tutaj będzie jasność, no.
<laughs> Andrzej upoluje. Tak, tak. E, no dobrze, czyli co, żeby, żeby się dzielić, tak?
Tak.
To niech się dzieli z...
Żeby tworzyć, żeby, wiesz, być... O, to jest dziewczyna, która już nic nie musi od niego dostać, nie?
Mhm. Mhm.
Poza właśnie miłością, w, wsparciem, a wiesz, a, w, a sama wchodzi na szczyty, zdobyła bardzo wiele, mimo braku tego mężczyzny, albo mimo gnoj, bycia z gnojkiem jakimś, jednym drugim, tak?
Mhm.
Znaczy to nie, może znowu zacznijmy od jednej rzeczy. To nie jest mimo braku mężczyzny, bo e, posiadanie mężczyzny czy nieposiadanie jest, jest, jakby, jest, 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 jest istotne w tym sensie, że może zrobić więcej.
Nie jest konieczne, oczywiście. Żeby była jasność, ja nie uważam, że immanentnym elementem szczęścia i wartości kobiety jest, jest partner, mąż, tak?
Jest posiadanie partnera. Mhm. Znaczy, albo żona, albo żona, albo żona, tak?
No, albo tak.
Albo żona. Um, to się to po prostu przychodzi. Jesteś w odpowiednim momencie życia, robisz swoje rzeczy, realizujesz swoje cele.
Czyli nie ma żadnego kumpla.
Le- <laughs> Nie no, mam trochę kumpli, ale nie wiem, czy akurat dla tej osoby nawet jakby nie wiem, kto to jest, więc to e, musi się zejść wiele cech, wiesz, jakby o, co, o czym mówię, tak?
<laughs> Oczywiście. To jest, trochę żartujemy.
Ale ja myślę, że to, no tak, tak, ale ja myślę, że to mój, mój główny przekaz nie jest taki, żeby ktoś szukał, szukał partnera, czy dziewczyny, czy, czy... Może powiem Ci inaczej. Mój kolega, mój kolega rozstał się z partnerką, z którą był bardzo wiele lat, była ona jego żoną, mieli dziecko i ten kolega się rozstał z partnerką. I jak to mówi, wrócił na rynek. Tak? E, zaraz się okazało, że, że zaczął, jak, jak to w takiej sytuacji, no musi sobie odbić te lata jakoś tam, tak, chodził po im, jakichś lokalach, ja na przykład nie chodzę w ogóle na imprezy, nie chodzę do lokali, nie, nie siedzę wieczorami na, na dyskotekach, nie jestem bywalcem warszawskich y, jakichś tam topowych miejsc, nie interesuje mnie to, zresztą nigdy mnie to nie interesowało, nigdy nie chodziłem.
Tak, konsumował.
Nawet kiedy byłem w związku z osobą publiczną, która miała dosyć dużą łatwość, gdyby chciała oczywiście, uczestniczenia we wszystkich imprezach, nigdy nie chodziłem. Nigdy. Nie ma żadnego mojego zdjęcia ze ścianki przez pięcioletni okres związku z Edytą Górniak. Nie ma. To nie jest moje, to nie jest mój jakby, to, to nie jest to, o co ja dbam. Tak? I teraz wracając tak, ten mój kolega mówi do mnie, słuchaj, poznałem dziewczynę, super. Ja mówię do niego, Janek, ty nie rób tego. Ty nie, nie wiąż się w tej chwili z żadną dziewczyną. Popełnisz absolutny błąd. Będziesz szukał przeciwieństw, będziesz szukał tego, czego ona ci nie dała, będziesz... Ty sobie daj czas. Ty jesteś poraniony. Ty wyszedłeś ze związku. Ty nie wiesz, co ci chodzi. Nie wiesz. Ty masz mnóstwo traum, ty masz stres, ty, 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 nie, ty, nie, ty, ty nie jesteś sobą. Ty przywróć siebie, zbuduj się raz, raz jeszcze, poświęć rok czasu. To samo kieruję do dziewczyn. Wy nie wychodźcie ze związku w związek. Wy nie róbcie czegoś takiego, że jestem w związku, nie wiem, tutaj jestem w związku, tak, ale tutaj już bym, to tutaj przeskoczę, tu. Nigdy w ten sposób się nie zbuduje nic, nic, nic trwałego. Nigdy w ten sposób nie zbudujesz nic, co ma dla ciebie realną wartość na całe życie, żebyś to zdjęcie z tymi staruszkami idącymi za rękę w wieku lat dziewięćdziesięciu mogła uznać za swoje. Nie, nie uda ci się to. Dlaczego? Bo dokonujesz z założenia złych wyborów. Najpierw wyjdź na rynek, powiedz, ale superowo, że świeci. Pójdę sobie na trening, dam sobie dobrą energię, zadaję sobie pytania, co mi daje dobrą energię, a co mi ją odbiera. Co mi daje dobrą energię, a co mi ją odbiera. Robię te rzeczy, buduję siebie.
I nagle się okazuje, że po roku, kiedy jestem już zbudowana, wyczyszczona ze starych traum, kiedy nie, nie szukam, bo ten mnie nie całował w plecy, nie całował moich pleców, a ten całuje, jest mega super gościem. No to tak nie działa. Jest cały konglomerat cech. Ty nie szukasz tego, co całuje plecy, bo ten nie całował. Nie. I nagle się okazuje, że po roku, będąc na tej siłce, ty spotykasz faceta, który odpowiada w bardzo wielu twoim oczekiwaniom. Ale już nie dokonujesz porównań, bo ty już jesteś sobą, już jesteś zbudowana, już jesteś swobodna, jesteś czysta. Tak samo facet. Więc jak się rozstałaś, czy rozstałeś, to skończ to wszystko, wyczyść, zrób swoje rzeczy i wtedy szukaj partnera. Wszyscy popełniają te, takie bardzo podstawowe błędy, tak? Ja, rozstając się z Edytą po pięciu latach związku, w poważny związek, w którym jestem obecnie, którym jest związkiem do końca życia, wszedłem po czterech latach. Po czterech latach, nie po miesiącu, po dwóch. Mimo tego, że to nie było skomplikowane, naprawdę. No nie było. W sensie znalezienie bardzo szybko partnerki. Zajmowało to mało czasu. Tylko, tylko jakby to nie jest problem. To, to, to nie o to tu chodzi, tak? Nie w ten sposób budujesz. Buduj siebie. Zaczynaj od tego, żeby, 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 żeby być pięknym kwiatem. Nie szukaj wsparcia, nie szukaj miłości. Ona przyjdzie do ciebie. Daj sobie szansę.
Dzięki, Piotr.
Ja dziękuję. Ja dziękuję. Zobacz, że jak rozmawialiśmy trochę, nawet słońce wyszło.
Słońce wyszło.
No. A wiesz, że są takie badania?
Że?
Jeśli odpowiednia ilość ludzi będzie kierowała te same myśli, wszystko jakby koegzystuje, świat z ludźmi, myśli o słońcu, to słońce w końcu wyjdzie. I to nie są badania na stronie, nie wiem, wróżbita kropka p l, tylko naukowcy to rzeczywiście realnie badają.
Amerykańscy naukowcy. <laughs>
Jak mówisz do kwiatów, to one kwitną, jak je hejtujesz, one e, więdną. To samo jest z kobietami, to samo jest z mężczyznami. Nie?
Kochani, po tej wyjątkowej rozmowie chciałam was, e, e, wam zapowiedzieć, że mój kolejny gość jest pewnym e, odstępstwem od mojej reguły rozmawiania z mężczyznami. Więc moim następnym gościem będzie Eliza Michalik, kobieta z jajami. E, jeżeli jesteście ciekawi, co, kobiet, e, co Eliza uważa na temat e, przepraszania przez mężczyzn i jakich mężczyzn ona sama podziwia, to proszę subskrybujcie kanał, dostaniecie powiadomienie. Na razie.
A ja ci mogę powiedzieć, co ja uważam do przepraszania.
No, jeszcze, jeszcze Piotr powie coś na, na ten temat.
<laughs> Znaczy, na temat przepraszania przez mężczyzn uważam, że to jest ultra żałosne. Znaczy uważam, że jeżeli, jeżeli ja Jestem, byłbym kobietą i wchodzę do domu, a mój facet albo złapię go na es em esach, że on tam robi jakieś dziwne rzeczy. Mówi, kochanie, ja cię przepraszam, no nie wiem, to ona leżała, ja się potknąłem, no i tak się akurat złożyło, tak? Ale cię przepraszam, nie chciałem. Znaczy to ja, to ja bym powiedział, stary, to, to robisz najgorszą, najgorszą rzecz, jaką możesz zrobić.
No.
Bądź mężczyzną i weź odpowiedzialność. Weź odpowiedzialność. Nie przepraszaj mnie, tylko weź odpowiedzialność za to, co zrobiłeś, bo ty to zrobiłeś. Jeżeli mnie przepraszasz, mówisz, nie wiesz, jak to się stało, to jesteś jeszcze bardziej żałosny. Powiedz, tak, zrobiłem to, nie powtórzy się to, przemyślałem sobie, daj mi szansę. Ale nie przepraszaj. Nie przepraszaj za to, bo tobie nie jest przykro.
A ja mam jeszcze... A,
Tobie nie jest przykro, że, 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 że ja cię nakryłam na tym, bo jak to robiłeś, to nie wyglądałeś na mało, mało zadowolonego, wyglądałeś na przeszczęśliwego faceta, więc za to ty mnie przepraszasz. Przecież tobie przyjemność sprawiało, więc weź odpowiedzialność, stary, bądź mężczyzną.
a chcesz wiedzieć, co ja uważam na temat e, przepraszania przez mężczyzn?
No bardzo chcę wiedzieć.
Więc moja przyjaciółka narysowała obraz, który to świetnie e, obraz, obraz obrazuje. E, u góry słowo przepraszam e, napisane i lustrzane odbicie na dole wypi- e, spierdalaj. Czyli na zasadzie powiem ci to przepraszam, ale się już ode mnie odpierdol. No. Masz i, i spierdalaj. No.
Ja się, e, ponieważ Kasia gra w tenisa, bardzo mi zależy, żeby robić wspólne rzeczy, więc, więc zacząłem się uczyć grać w tenisa, nie? E, I <laughs> trener, jeden z takich lepszych zawodników, uważam w Polsce, rzeczywiście bardzo dynamiczny, świetny facet, który, który też grał z Katarzyną, bo ona z kolei jest taką sportową dziewczyną, w sensie, że uprawiała zawodowo i koszykówkę, i pływanie, była w kadrze, więc ten sport jest gdzieś tam w jej D N A od dawna. I ten trener zaczął mnie uczyć, że jak, jak uderzasz w tenisie i masz takie uderzenie, które uderza o siatkę, taką świnię, że idzie szybko, uderza od siatkę i spada zaraz za siatką, no i ktoś nie ma szans, to trzeba przeprosić. Czyli uderzasz, masz taką świnię, wygrałeś, zdobyłaś punkt, ale mówisz sorry. Ja mówię, Robert, ale przecież to jest totalnie, przecież, znaczy, a nawet jeśli nie, to to jest totalna bzdura, przecież tobie nie jest przykro.
Robisz to celowo.
Za co masz przepraszać? Za to, że wygrałeś? No ja, i on mówi, ale, za, on za każdym, ale, ale powiedz sorry. Ja mówię, nie, ja nie będę cię przepraszał za to. Nawet jeżeli zrobiłem to nieświadomie, bo mi się tak udało, to ja cię nie będę przepraszał, bo to jest dla mnie punkt, więc ja się z tego cieszę. To jest tak samo jak z tymi zdradami. Bardzo przepraszam cię, kochanie, że byłem, spotykałem się z prostytutkami. No nie chciałem. No jasne. Nie chciałeś, ja wiem. I jak es em esowałeś i robiłeś te wszystkie rzeczy, też nie chciałeś.
Ale myślisz, czy taki związek jest kiedykolwiek do naprawienia? Czy raz i już za okno? Czy daje się ludziom drugą szansę?
Jest taki, jest taki mem, jest, jest taka prawda, która jest ultra prawdziwa, tak? Matka zawsze mi mówiła, że jeżeli facet coś zrobił, To powinnam mu wybaczyć, bo on będzie mnie kochał mocniej. I ja mu tak za każdym razem wybaczałam. I za każdym wybaczeniem on mnie kochał mocniej, a ja go mniej. I jak on mnie kochał już tak ultra mocno, to ja go nie kochałam wcale, bo już mu wszystko wybaczyłam. To, to, to jest odpowiedź, tak? Znaczy, jeżeli... To, to nie chodzi o to, czy ktoś ci wybaczył, tylko chodzi o to, jak ty się z tym czujesz.
Ja nie wiem, jak ja zmontuję tą naszą rozmowę. Nie mam pojęcia. <laughs> Paweł, ty wiesz może? Dziękuję Ci bardzo.
Ja też.